Stoicyzm nie polega na tłumieniu emocji czy trzymaniu się sztywnych zasad. Chodzi o uchwycenie sedna życia, skupienie się na tym, co jest pod naszą kontrolą i pielęgnowanie spokojnej wewnętrznej siły. 7 praktyk, które zamierzamy zbadać, stanowi mapę drogową, ale pamiętaj, pozwól stoicyzmowi dostosowywać się i ewoluować wraz z tobą. Jak mądrze powiedział Marek Aureliusz, najlepszą zemstą jest nie być jak twój przeciwnik. Nie pozwól sobie stać się wrogiem własnego spokoju i dobrego samopoczucia. A teraz zanurzmy się. Jeśli znajdziesz wartość w tej treści, proste kliknięcie przycisku „Lubię to” pomoże szerzyć stoicką mądrość wśród większej liczby osób. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zasubskrybuj i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Na początek, zaakceptuj niedobór. Pomysł ten uznaje, że niedobór często zwiększa postrzeganą wartość. Nie chodzi o izolowanie się lub bycie niedostępnym, ale o uznanie mocy selektywnej obecności. Zanurzając się w działaniach, które stymulują umysł i pielęgnują ducha, naturalnie ograniczasz swoją dostępność. Nie oznacza to bycia zdystansowanym lub obojętnym, ale celowe inwestowanie czasu i energii w rzeczy, które mają osobiste znaczenie. Takie celowe podejście do swojej obecności przyciąga uwagę i szacunek. Kiedy jesteś zawsze dostępny, ryzykujesz wtopienie się w tło, łatwe do zapomnienia lub przeoczenia. Ale angażując się selektywnie i upewniając się, że twoje interakcje są znaczące i celowe, stajesz się centralnym punktem, zdobywając podziw i uznanie otaczających cię osób. Numer 2. Stwórz swoje własne szczęście. To podejście obraca się wokół głębokiej idei samowystarczalności. Zaczyna się od uświadomienia sobie, że prawdziwe spełnienie pochodzi z wewnątrz, a nie z okoliczności zewnętrznych lub aprobaty innych. Przyjmując ten sposób myślenia, wyruszasz w podróż samopoznania i samoakceptacji. Uczysz się rozpoznawać rzeczy w swoim życiu, które naprawdę przynoszą ci radość, niezależnie od tego, czy są to małe zwycięstwa, osobiste osiągnięcia, czy chwile cichej refleksji. Proces ten pielęgnuje poczucie wewnętrznego zadowolenia, które nie jest zależne od czynników zewnętrznych. Zachęca do doceniania prostych, ale znaczących aspektów codziennego życia, takich jak osiągnięcia w pracy, osobiste kamienie milowe lub chwile spokoju. Odnajdując szczęście w tych codziennych elementach, budujesz silne poczucie własnej wartości i satysfakcji. Tworzenie własnego szczęścia nie oznacza jednak izolowania się od świata. Zamiast tego oznacza to znajdowanie radości w stabilnych i trwałych elementach życia, które można kontrolować. Może to obejmować docenianie piękna natury, świętowanie własnych sukcesów lub znajdowanie spokoju we własnym towarzystwie. Praktykowanie tej sztuki kultywuje głębokie poczucie samodzielności i odporności, pozwalając ci poruszać się po życiu z niezachwianym wewnętrznym kompasem, niezachwianym przez okoliczności zewnętrzne lub opinie innych.
Ta samowystarczalność staje się magnesem, przyciągającym innych do twojej pozytywnej i pewnej siebie obecności. Zrozum, że szczęście jest głęboko osobiste i wewnętrzne. Wytyczając własną ścieżkę do zadowolenia, emitujesz magnetyczną energię, która rezonuje z ludźmi wokół ciebie. Numer 3. Wiedzieć, kiedy się wycofać. Cofanie się polega na szanowaniu siebie i stawianiu siebie na pierwszym miejscu. Oznacza to zrozumienie swoich ograniczeń i odwagę, by odejść od sytuacji, relacji lub działań, które nie są zgodne z twoim dobrostanem lub wartościami. Ważne jest, aby pamiętać, że nie chodzi tu o podejmowanie pochopnych lub impulsywnych decyzji. Zamiast tego chodzi o przemyślane podejście, rozważenie. Czy dana sytuacja lub związek naprawdę przynoszą ci korzyści? Praktyka ta pokazuje siłę i wiarę we własną wartość. Wiedza o tym, kiedy się wycofać, jest potężnym potwierdzeniem własnej wartości. Jest to świadoma decyzja, aby nie być związanym potrzebą osiągnięcia określonego rezultatu. Strategia ta pomaga ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem, uznając, że twój czas, energia i emocje są cennymi zasobami, które powinny być inwestowane w przedsięwzięcia, które naprawdę mają dla ciebie znaczenie. Co więcej, zrozumienie znaczenia wycofania się często prowadzi do zmiany dynamiki. Inni mogą ponownie ocenić swoje działania i priorytety, zdając sobie sprawę z tego, co mogą stracić. Nie chodzi tu o manipulację lub granie w gry. Chodzi o poszanowanie własnego dobrobytu i szacunku do samego siebie. Numer 4. Uznaj siłę ciszy. Podejście to podkreśla znaczenie przemyślanej komunikacji, uznając, że czasami powstrzymywanie się od bezpośredniego kontaktu lub rozpoczynania rozmów może stworzyć przestrzeń dla innych do wyrażania siebie. Chodzi o znalezienie równowagi między byciem dostępnym a szanowaniem własnego czasu i obecności. Cisza w tym kontekście nie oznacza bycia odległym lub niedostępnym, ale raczej zrozumienie wartości celowych przerw. Pozwala to na refleksję, zarówno dla siebie, jak i dla tych, z którymi się angażujesz, tworząc przestrzeń dla głębszego zrozumienia i rozkwitu połączeń. Opanowując sztukę ciszy, wykazujesz poczucie pewności siebie i opanowania. Pokazuje to, że nie kierujesz się potrzebą ciągłego gadania lub interakcji, ale raczej priorytetowo traktujesz sensowną i celową komunikację. Takie podejście zachęca do kultywowania bardziej celowych rozmów. Skłania do rozważenia czasu i treści komunikacji, zapewniając jej znaczenie i istotność. Może to prowadzić do głębszych połączeń i interakcji. Przyjmując ciszę jako narzędzie do głębszego zrozumienia, wspierasz bardziej autentyczne i szczere wymiany z osobami wokół ciebie. Numer 5. Zaakcentuj siebie w swojej przestrzeni. Opanowanie swojej przestrzeni oznacza pewne wypowiadanie się, gdy masz coś wartościowego do zaoferowania i przejmowanie inicjatywy, gdy jest to konieczne. Nie chodzi o ego, ale o uznanie swojej wartości i upewnienie się, że inni też to robią.
W ten sposób tworzysz środowisko, w którym twój wkład jest uznawany i szanowany. Ta praktyka polega na opowiadaniu się za sobą i okazywaniu szacunku dla samego siebie. Ta strategia pozwala ci wejść w każde środowisko z pewnością siebie, wiedząc, że twój wkład jest ważny i wysoko ceniony. Chodzi o wybieranie środowisk i relacji, które są zgodne z twoimi wartościami i aspiracjami, nie sugerując arogancji, ale zdrowy szacunek do samego siebie. Oznacza to selektywne podejście do tego, gdzie inwestujesz swój czas i energię, wybierając miejsca, w których twoje wysiłki są doceniane i celebrowane. Numer 6. Ujarzmij swoje prawdziwe ja. To podejście nadaje priorytet autentyczności jako sile napędowej w twoim życiu. Podkreśla znaczenie poświęcania się z całego serca działaniom i wyzwaniom, które są zgodne z twoim prawdziwym ja. Przyjmując swoją autentyczność, stajesz się prawdziwym źródłem inspiracji dla otaczających cię osób. Bycie autentycznym pozwala kształtować własną narrację i wytyczać własną ścieżkę. Chodzi o uznanie nieodłącznej wartości w swoim prawdziwym ja i wkładzie, a pozostając wiernym temu, kim jesteś, stajesz się światłem przewodnim dla innych. Co więcej, przyjęcie autentyczności sprzyja kultywowaniu głębszych i bardziej znaczących relacji. Sprzyja atmosferze wzajemnego szacunku i wsparcia, w której jednostki są zachęcane do bycia autentycznymi sobą, wzbogacając wzajemnie swoje podróże. Zasadniczo strategia ta podkreśla transformacyjną moc autentyczności w wywoływaniu prawdziwego zainteresowania i szacunku. Zachęca do prowadzenia ze szczerością, inspirując innych do robienia tego samego. Autentycznie realizując swoje pasje i wartości, w naturalny sposób przyciągasz innych, aby dołączyli do ciebie w twojej wyjątkowej podróży. Numer 7. Podejmij ciągły rozwój i naukę. Ten aspekt podkreśla znaczenie samodoskonalenia i ciągłej edukacji. Zachęca do postrzegania życia jako podróży rozwoju osobistego, w której każde doświadczenie, triumf lub niepowodzenie jest okazją do rozwoju. Akceptacja ciągłego rozwoju oznacza aktywne poszukiwanie nowej wiedzy, umiejętności i doświadczeń. Może to obejmować różnorodne lektury, dalszą edukację lub podejmowanie nowych wyzwań, zarówno w sferze osobistej, jak i zawodowej. Takie podejście nie tylko poszerza zrozumienie świata, ale także zwiększa zdolność do wnoszenia znaczącego wkładu w dyskusje i przedsięwzięcia. Świadczy to o zaangażowaniu w samodoskonalenie i szczerym pragnieniu poszerzania horyzontów. Przyjmując nastawienie na rozwój, inspirujesz innych do robienia tego samego. Twoje zaangażowanie w samodoskonalenie służy jako źródło motywacji, zachęcając osoby wokół ciebie do ciągłego uczenia się i rozwoju. Odzwierciedla to zaangażowanie w osobistą doskonałość i uznanie, że zawsze jest miejsce na rozwój. Podsumowując, te 7 koncepcji ma na celu podniesienie poczucia wartości i pewności siebie. Pamiętaj, że nie chodzi w nich o manipulację, ale raczej o odzwierciedlenie wewnętrznej siły. Jesteś architektem swojej własnej wartości, a wdrażając te zasady prezentujesz się jako ktoś wartościowy, kto ceni siebie na tyle, by dążyć do tego, co najlepsze.
Równoważenie życzliwości z pewnością siebie, dostępności z szacunkiem do samego siebie i inwestowania z dbaniem o siebie jest kamieniem węgielnym satysfakcjonującego życia. Dlatego też, wyruszając w tę podróż, rób to z rozwagą i uczciwością. Jeśli ten film wywołał u ciebie jakieś spostrzeżenia, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. A jeśli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij zasubskrybować, aby być na bieżąco ze wszystkimi naszymi najnowszymi treściami. Koniecznie sprawdź sugerowane wideo na ekranie. Może to być kolejny krok w twojej ewolucyjnej podróży. Przesyłam serdeczne pozdrowienia i do zobaczenia wkrótce.